Zapraszam Cię do medytacji, podczas której osiągniesz stan alfa metodą liczenia od stu do jednego. Usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem. Zamknij delikatnie oczy. Unieś gałki oczne nieco wyżej i poruszaj nimi delikatnie. Weź głęboki wdech i długi, relaksujący wydech. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i długi, relaksujący wydech. I kolejny głęboki wdech i długi, relaksujący wydech. Oddychaj wolno, miarowo i głęboko. Rozluźnij się. A teraz powtarzaj w myśli za mną. Sto, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Osiągnąłeś teraz stan alfa. Możesz wykorzystać nadchodzące minuty do wyrażenia wdzięczności lub do wypowiedzenia w myślach wspierających Cię afirmacji. Podaruj sobie dwie, trzy minuty pozytywnych myśli, afirmacji i wyrażania wdzięczności. Zrób to teraz.
Za moment policzę od jednego do pięciu i pstryknę palcami. Gdy powiem pięć, otworzysz oczy, będziesz rześki, przebudzony, w doskonałym samopoczuciu i w doskonałym zdrowiu, czując się lepiej niż poprzednio. Czując się tak, jak po przespaniu odpowiedniej ilości, odświeżającego, dodającego energii, rozluźniającego, zdrowego snu. Jeden, dwa, trzy. Gdy powiem pięć, otworzysz oczy, będziesz rześki, przebudzony, z doskonałym samopoczuciem i w doskonałym zdrowiu, czując się lepiej niż poprzednio. Cztery, pięć. Oczy otwarte, jesteś rześki, przebudzony, w doskonałym samopoczuciu i w doskonałym zdrowiu, czując się lepiej niż poprzednio.